Witam Państwa w Wojskowym Instytucie Techniki Pancernej i Samochodowej. Nazywam się Włodzimierz Kupicz, jestem szefem pionu badań i mam zaszczyt zaprezentować nowe możliwości badawcze Instytutu związane z inwestycją Centrum Badawczo-Testowego Pojazdów Wisła. Jesteśmy na jednej z elementów toru przeszkód Centrum Badawczo-Testowego Wisła na kompleksie wzniesień. Kompleks ten powstał z myślą o testowaniu największych, najcięższych pojazdów systemu Wisła. Możemy na tych torach badać pojazdy długie, członowe, złożone z naczepy, z ciągnika siodłowego, z zestawu też przyczepowego. Jednocześnie kompleks ten doskonale sprawdza się do innego typu pojazdów. Badaliśmy tutaj gąsienicowe pojazdy typu Borsuk, badaliśmy również bezzałogowe platformy lądowe. Kompleks ten składa się z czterech wzniesień testowych o kątach nachylenia 15, 20, 25 i 30 stopni, a także ze wzniesienia, które umożliwia bezpieczną ewakuację w razie awarii. Ze względu na to, że próby są niebezpieczne, zawsze przy tego typu badaniach towarzyszy nam wóz zabezpieczenia technicznego na podwoziu Tatra. Pojazd wyposażony jest w potężne wciągarki o sile uciągu 30 ton oraz żuraw, który w razie czego potrafi ewakuować pojazd, potrafi go unieść. Również urządzenie do holowania. Za pomocą tego urządzenia jesteśmy w stanie wyciągnąć pojazd ugrzęźnięty, a także holować nawet na dalekie odległości w poligonowych warunkach. Płyta uchylna do badania stateczności poprzecznej pojazdów powstała z myślą o największych i najcięższych pojazdach użytkowanych w siłach zbrojnych RP. Są to również elementy systemu Wisła, jak na przykład wyrzutnia, która znajduje się na naczepie holowanej przez duży, ciężki ciągnik siodłowy. Jednocześnie należy zauważyć, że wszystkie pojazdy wdrażane do sił zbrojnych obowiązkowo przechodzą ten test. Każda modyfikacja związana ze zmianą zabudowy może spowodować ograniczenie stateczności poprzecznej i rolą Instytutu jest to ustalić właśnie w tego typu testach.
Odcinek asynchronicznej sinusoidy, szczególnie wymagająca przeszkoda dla długich, ciężkich, wieloosiowych pojazdów. Zawieszenie oraz rama samochodu pracuje tutaj w całym zakresie swojego skoku. Szczególnie obciążone są elementy zabudowy specjalnej, np. radary, wyrzutnie rakiet. To zadanie zawieszenia, żeby skutecznie eliminować obciążenia przenoszone na delikatną, wrażliwą zabudowę. Jesteśmy w tunelu balistycznym, w którym znajduje się lufa celująca do obiektu, który na specjalnym manipulatorze znajduje się za nami. Mamy możliwość jego obracania i dokładnego pozycjonowania względem lufy, co zapewnia odpowiednie kąty, a także precyzyjny ostrzał. W tej stacji możemy ostrzeliwać pojazdy do piątego poziomu ochrony balistycznej, co oznacza ostrzał pociskiem o kalibrze 25 mm. Jesteśmy we wnętrzu komory, mamy tutaj minus 40, zimno faktycznie. Badaniu poddawany jest w tej chwili duży agregat prądotwórczy zamontowany w kontenerze przeznaczony dla celów wojskowych. Stąd tak ekstremalne warunki sprawdzania. Na dzień dzisiejszy mamy okres wychładzania. Za 2-3 dni będziemy poddawali go badaniom pod pełnym obciążeniem elektrycznym. Komora klimatyczna Centrum Badawczo-Testowego Wisła umożliwia wykonywanie badań najdłuższych i najcięższych pojazdów w temperaturach od minus 50 do plus 65 stopni Celsjusza, a także w wysokiej wilgotności do 98% przy wysokiej temperaturze. W takich warunkach uruchamiane są silniki, sprawdzana jest praca urządzeń, a także wykonywane badania funkcjonalne, takie jak rozstawienie radaru, próba przeładowania rakiet z wozu amunicyjnego na wyrzutnie oraz inne specjalistyczne sprawdzenia, jak chociażby długotrwała praca napędów wieży pojazdu uzbrojonego. Duże gabaryty komory pozwalają również na ułożenie wewnątrz toru testowego dla małych bezzałogowców UGV. Umożliwi to sprawdzenie napędów bezzałogowych platform lądowych, ale również badania dronów. Wewnątrz możemy na specjalnej tensometrycznej platformie sprawdzić, jak długo w skrajnych temperaturach oraz wilgotności bateria wytrzymuje pracę na najwyższych obrotach, jakie są siły uciągu w skrajnie niskich temperaturach.
Odcinek testowy z kamienia polnego wmurowanego w nawierzchnię betonową. Specjalnie dobrane odstępy pomiędzy poszczególnymi kamieniami, a także ich wysokości generują w konstrukcji pojazdu drgania powodujące rezonanse wrażliwych elementów zabudowy, takich jak wyrzutnie rakiet, radary czy inne wrażliwe elementy konstrukcji pojazdu. Odcinek testowy z hydrotechnicznego kamienia narzuconego swobodnie to przede wszystkim wyzwanie dla opon pojazdu. Nieprawidłowo skonstruowane, nieprawidłowo dobrane, bardzo szybko ulega zniszczeniu na tego typu nawierzchni. Również elementy zawieszenia, takie jak końcówki drążków, stabilizatorów, drążki kierownicze, wszystko to poddane jest dość brutalnej próbie w badaniach przebiegowych. Inwestycja Centrum Badawczo-Testowego Pojazdów Wisła pozwoliła na znaczące rozszerzenie możliwości badawczych Wojskowego Instytutu Techniki Pancernej i Samochodowej. Jesteśmy w stanie wykonać sprawdzenia i testy dla najcięższych, największych pojazdów. Centrum Badawczo-Testowe Wisła, jego tory badawcze, komora klimatyczna, stacja balistyczna, płyta uchylna. Okazało się, że idealnie sprawdza się również dla pojazdów gąsienicowych. Testowaliśmy tutaj nowy, pływający bojowy wóz piechoty Borsuk. Testowaliśmy szereg bojowych pojazdów wyposażonych w uzbrojenie, czołgi, a także pojazdy bezzałogowe. Zapraszamy do współpracy i korzystania z tego doświadczenia i kompetencji.